Szczęść Boże, witajcie. Przed nami kolejny, ostatni już dzień ósmego tygodnia odpowiedzialność za finanse. To wszystko, czego do tej pory zdążyliśmy się nauczyć, to wszystko, co zdążyliśmy przerobić, przybliżyło nas, mam nadzieję, że nas przybliżyło do tematu tego dnia, czyli do dziesięciny. Cóż to takiego jest ta dziesięcina? Ogólnie rzecz można powiedzieć, że dziesięcina to jest na wzór Starego Testamentu oddawanie 1/10 swoich przychodów.
Z pierwocin.
Z pierwocin. No, wtedy były pierwociny. Dzisiaj o pierwocinach trochę ciężko mówić, jeżeli ktoś nie uprawia roli, bo to było z tym przede wszystkim związane, czy z hodowlą.
Mhm.
Natomiast tą dziesięciną mogą być nie tylko rzeczy materialne, to może też być czas, ale generalnie jest to poświęcenie 10% tego, co należy do nas, tego, co my wypracowaliśmy, tego, co jest naszym przychodem, na rzecz Boga, ale nie w sensie takim, że Panie Boże, masz tutaj 10%, dajemy Ci. To może być działalność na rzecz różnych instytucji, różnych osób, wspólnot, więc temat bardzo szeroki.
To może być po prostu nasz czas, jaki my mamy pieniądze.
Tak, ale też służący komuś, prawda?
Dla kogoś.
Tak, dla kogoś. To jest coś, co ma otwierać nasze serce i oczywiście pomóc w podjęciu tej decyzji, oczywiście decyzji, która jest naszą wolnością, bo to nie znaczy, że trzeba zawsze na każdym kroku i codziennie, no przepraszam, codziennie nie, cały czas tą dziesięcinę oddawać. Natomiast nasze doświadczenie jest takie, że ta dziesięcina, która jest założona, tą, którą my oddajemy, przynosi nam same błogosławieństwa. Pewnie, że czasami jest trudno, czasami człowiek myśli, a może nie trzeba było płacić by tej dziesięciny, ale to są takie, myślę, pokusy, które przynajmniej w mojej głowie gdzieś tam biegają. Ja staram się z nimi walczyć, na razie dziękować Bogu mi się z tym udaje i widzę skutki tego, że ta decyzja przeze mnie jest podjęta. Chciałabyś, Kasia, coś dodać?
Z Księgi Przysłów mamy cytat, mogę go przeczytać.
Przeczytaj.
<laughs> Czcij Pana ofiarą z Twego mienia i pierwocinami całego dochodu, a Twoje spichlerze napełnią się zbożem i tłocznie przeleją moszczem.
Mhm.
To a propos tego, co <laughs> powiedziałeś, jakby dla podkreślenia, że te kwestie w Starym Testamencie są poruszane i nie są one obce. Kiedyś w średniowieczu był taki podatek przez Kościół ustalony, czyli ta dziesięcina właśnie.
W niektórych państwach, w Niemczech chyba też jest podatek wyznaniowy tak zwany.
No tak, może nie mają tacy, ale mają z podatku, opłacają akurat ten kościół, do którego należą. No w Polsce jest inaczej, my wrzucamy na tacę, przynosimy jakieś intencje, prosimy o mszę, mamy jakieś tam inne drobne opłaty, ale no właśnie chodzi o to, że to, co my dajemy na kościół, to służy nam wszystkim ostatecznie, bo z naszych pieniędzy jest opłacana energia elektryczna, sprzątanie kościoła, opieka wokół terenu, remonty, jakieś takie inne inwestycje związane właśnie z tym, aby ten nasz kościół wyglądał godnie. Jest naszym świadectwem, prawda?
Ja tutaj chcę jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Przeczytam może taki troszeczkę dłuższy fragment, to jest Księgi Rodzaju. Bóg nie chce napiwków. Bóg nie chce bezmyślnego wrzucenia złotówki do kościelnego koszyka. Przez wieki wytworzył się biblijny sposób okazywania Bogu naszego zaufania. Wyraził to ojciec 12 pokoleń Jakub. Z wszystkiego, co mi dasz, będę ci składał w ofierze dziesięcinę. Opuścił dom ojca bez niczego, a powracał z dużą rodziną i potężnym majątkiem. Dlaczego? Ponieważ ufał Panu Bogu, nie tylko teoretycznie w pięknych słowach, ale konkretnie i rzetelnie oddając Bogu 1/10 swego dochodu. I to było dla mnie to słowo bardzo istotne, sobie go podkreśliłem. Dochodu, a nie przychodu. Różnica jest taka, że ja pracując mam jakiś konkretny przychód i ten przychód muszę też przeznaczyć na to, żeby zapłacić współpracownikom, czyli tym pracownikom, o których mówiliśmy w poprzednim spotkaniu, żeby oni też dostawali uczciwą, rzetelną pensję, wynagrodzenie. I to, co mi zostanie dopiero po prowadzeniu też podatków, oddajcie cesarzowi co cesarskie, stanowi mój dochód, czyli coś, co jest moim taką pierwociną, można powiedzieć. I od tego Panu Bogu składam dziesięcinę.
Jak ktoś chce od przychodu, to oczywiście w wolności może dawać od przychodu.
Może.
No.
Natomiast ja podjąłem taką decyzję, bo nie chcę od całości dawać, żeby później, no musiałbym każdemu powiedzieć, słuchaj, ale ty w dziesięcinie też uczestniczysz, to ci 10% mniej zapłacę.
Dobra,
To, co mi zostaje.
to, co w twoim sumieniu, to w twoim sumieniu, a to, co w tekście, to w tekście. Tutaj jest wolność i tu właśnie trzeba samemu te kwestie przepracować.
Ale jak było napisane w Księdze Kapłańskiej, każda dziesięcina z ziemi, z zasiewu ziemi albo z owoców drzewa należy do Pana. Jest rzeczą poświęconą Panu. Należy do Pana. To nie to, że my mamy i my Ci, Panie Boże, damy ze swojego.
Łaskawie, tak, wydzielimy ci.
To należy do Ciebie. Jeżeli my nie zapłacimy tej dziesięciny, mówię oczywiście o osobach, które podejmują takie doświadczenie życiowe, jeżeli my tej dziesięciny nie oddamy Panu, to znaczy, że okradliśmy Go z rzeczy, która należy do Niego.
Nazywasz rzeczy po imieniu.
Nie czujcie się przymuszeni do tego, żeby płacić dziesięcinę. Był taki piękny fragment gdzieś tutaj. Nie wiem, czy ja go znajdę w tym momencie, czy to było w tym.
O, ważne jest jednak, by dawać sercem otwartym i ochoczym. To chyba wszystko tłumaczy. Jeszcze coś chcesz, Kasia, dodać? Tu mamy na pewno dwa fragmenty jeszcze.
Z Księgi Psalmów mamy, no i mamy z Koryntian, ale tych Koryntian dzisiaj będziemy jeszcze później czytać, bo to jest fragment na dzisiaj przewidziany.
Psalm 96. Kasia mówiła też jeszcze o dziesięcinie z czasu. Tutaj też jest taka wskazówka. Jeśli nie pracujesz zawodowo, twoim bogactwem jest czas. Oddaj jedną godzinę dziesięcina dziennie na pracę dla Boga. Pomódl się i Bóg ci wskaże, jaka to może być praca i służba. To nie chodzi o to, że godzinę spędzę na modlitwie przed Tobą. Bóg ci pewnie konkretnie wskaże, co masz w czasie tej godziny zrobić.
Może trzeba odśnieżyć teren wokół kościoła.
Na przykład.
Nie wiem, no to coś pokażę, na pewno coś pokażę.
Ja, słuchajcie, to też się muszę z tym podzielić. Jak były ostatnio u nas takie duże opady śniegu, no codziennie o 5, a nawet czasami wcześniej wstawałem, żeby odśnieżyć podjazd u nas i udrożnić wyjazd samochodami. I w którymś momencie odśnieżam i już tak sobie tylko myślę, żeby skończyć tutaj ten wjazd do nas na posesję i iść jeszcze na kawę śnieżoną napić. Ale tak mnie coś pcha, a idź jeszcze kawałek dalej, i tak kawałek dalej, kawałek dalej, kawałek dalej. I odśnieżyłem całą drogę dojazdową aż do asfaltu, <laughs> jakieś 100 metrów ponad. I to było takie właśnie, ja to odczułem jako takie popchnięcie Ducha Świętego. Zrób coś dla tych sąsiadów może, którzy jeszcze śpią, którzy jak wstaną, będą chcieli wyjechać, to zobaczą, że mają fajnie odśnieżoną drogę.
No właśnie, to było miłe na pewno.
To był taki czas, który właśnie można było powiedzieć, że jeżeli ktoś ma takie natchnienia, Pan go w tą stronę poprowadził, to jest to też jego dziesięcina z czasu, z pracy przeznaczonej dla innych.
Drugi do Koryntian. Tak bowiem jest, kto skąpo sieje, ten skąpo i zbiera, kto zaś hojnie sieje, ten hojnie też zbierać będzie. Każdy niech przeto postąpi tak, jak mu nakazuje jego własne serce, nie żałując i nie czując się przymuszonym, albowiem radosnego dawcę miłuje Bóg.
Mhm.
No nie trzeba tego komentować, ten tekst mówi sam za siebie. Trzeba tylko odwagi i do tej odwagi zachęcamy.
Radosnego. Zwróćcie uwagę, radosnego. Nie smutnego. Ja ci ostatnie moje 20 zł muszę dać na tacę, kurczę. Ale to jest radość. <laughs> Panie, mam 20 zł ostatnie w portfelu, daję tobie. Zrób z tym to, co ty uważasz za słuszne. Bądźcie pewni, że błogosławieństwo was na pewno nie będzie omijało wtedy, bo z sercem ochoczym i radosnym dajecie Panu. Mamy na ten dzień przeznaczony drugi list do Koryntian, 8-9 werset. To jest kontynuacja tego, co Kasia przed chwileczką przeczytała.
No Paweł znowu jest tak po prostu szczery i <laughs> tak bezpośredni.
Hojność na rzecz ubogich.
On pisze do tych ludzi świeżo nawróconych, zakochanych w Jezusie, w sposób tak prostolinijny, nie owija w bawełnę. On po prostu mówi, macie, to dajcie, jeżeli poszliście, no to idźcie już na całość do końca. Chodzi o to, żebyśmy się dzielili i wiarą, i majątkiem. No potrzebujemy, żebyście wspierali te kościoły, żebyśmy wszyscy mniej więcej mieli tak samo. No, to jest taki, to niesamowite, no może taki trochę komuną dotknie, ale może ja niepotrzebnie też mam takie nastawienie. No w każdym razie mi się bardzo ten tekst podoba, on jest taki szczery. Nie miał za wiele ten, kto miał dużo, nie miał za mało ten, kto miał niewiele. To też zachęta do tego, żeby właśnie tak działać. Tak więc udzielam wam rady, a to przyniesie pożytek wam, którzy zaczęliście już od ubiegłego roku nie tylko chcieć, lecz i działać. Doprowadźcie teraz to dzieło do końca, aby czynne podzielenie się tym, co macie, potwierdzało waszą chętną gotowość. A gotowość uznaje się nie według tego, czego się nie ma, lecz według tego, co się ma. Nie o to bowiem idzie, żeby innym sprawić ulgę, a sobie utrapienie, czyli też jakiś rozsądek w tym trzeba zachować, ale żeby była równość. Trzeba więc, niech wasz dostatek przyjdzie z pomocą ich potrzebom, aby ich bogactwo było wam pomocą w waszych niedostatkach i aby nastała równość, jak to jest napisane, nie miał za wiele ten, kto miał dużo, nie miał za mało ten, kto miał niewiele.
Ja tutaj bym jeszcze do 9 rozdziału przeskoczył na chwilę, do 8 wersetu. A Bóg może zlać na was całą obfitość łaski, tak byście mając wszystkiego i zawsze pod dostatkiem bogaci byli we wszystkie dobre uczynki. Pan Bóg z automatu nie przelewa na nas całej swojej obfitości łaski. On może to zrobić po to, żeby zapewnić nasze takie doczesne potrzeby, żebyśmy wszystkiego i zawsze mieli pod dostatkiem, żeby nasz czas, nasze siły były przeznaczone do budowania Jego Królestwa na ziemi. Jeżeli pójdziemy za Jego słowem i będziemy na to zwracali uwagę, to tak się pewnie będzie działo. Pan Bóg otworzy krany, zawory swojej łaski w niebie, będzie na nas wylewał całą obfitość, czyli coś, co ja sobie nawet nie potrafię wyobrazić, ile to jest. To chyba jest niepoliczalnie. Bym zawsze miał wszystkiego pod dostatkiem, ale nie to, co ja sobie wymyśliłem, że muszę mieć pod dostatkiem, czyli samochody, pieniądze, nie wiem, luksusowe restauracje, tak żebym zjadał. To nie chodzi o to, co ja sobie wymyśliłem, tylko o to, co Bóg dla mnie zaplanował, żeby tego mi nigdy nie brakło.
Trzeba ten tekst samemu przemodlić, poświęcić tę chwilę, przeczytać wielokrotnie, a Bóg na pewno wskaże nam jakieś zdanie, jakieś słowo, jakąś myśl, która będzie właśnie tylko i wyłącznie dla nas.
Kierunek.
My tym, co nas dotknęło, no to jest mnóstwo jeszcze innych fragmentów, ale no przedłużylibyśmy za bardzo to nagranie, tego nie chcemy robić. Zachęcamy Was do samodzielnej modlitwy, do bycia z Bogiem na rozważaniach, bo przecież o to w tym wszystkim też i chodzi, żebyśmy sami mogli z Bogiem przepracować pewne kwestie, a później zacząć działać według Jego poruszeń.
Prosimy Cię, Panie, żebyś Ty poprzez swoją łaskę, swoje błogosławieństwo rozrywał wszelkie kajdany naszego związania, czy to finansowego, czy braku chęci pomocy, czy przeznaczenia swojego czasu. Niech to wszystko w Twoje święte imię zostanie rozwiązane, żebyśmy byli uzdolnieni do tego, żeby zacząć pracować, działać na rzecz innych, bogacąc się w dobre uczynki w Twojej łasce, w Twojej miłości, w Twoim miłosierdziu. Amen.
Tak, prosimy, abyś nas uwalniał od ducha biedy i myślenia o tym, że my nigdy, że się nie dorobimy, że zawsze nam będzie brakować, bo to są kłamstwa,
Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
który mnie umacnia.
Tak z listu do Filipian na koniec. Bądźcie błogosławieni, dobrego czasu Wam życzymy i do następnego razu. Z Bogiem.
Amen. Spokojnie.